Dzisiaj, kochani, nam oczom na chwilę ukazał się Giewont, choć już w tej chwili przysłoniły go chmury. Pogoda dzisiaj w Zakopanem zupełnie inna niż była wczoraj. Diametralnie, można powiedzieć, lało. Do niedawna już przestało, ale Giewont jest ośnieżony. A my, kochani, żegnamy się z naszą malinką, z naszym pięknym widokiem na Giewont. Opuszczamy nasz przestronny apartament. Naprawdę serdecznie, kochani, polecamy. Jeszcze wam tak na szybko wszystko pokażę. Łazieneczka. Naprawdę super przestronny apartament dla dwóch osób, nawet dla trzech, bo to też się rozkłada. Telewizorek, Giewont, odpoczynek, cichutko, fajnie, wysoko, naprawdę. No i ten widok robi tak kapitalną robotę, że wow. Moi drodzy, apartament bardzo dobrze wyposażony, wszystko co byście nie chcieli, nawet jest piekarnik, jakby jakieś cebule chciały udka robić z Biedronki, to też można. Talerzyki, nie talerzyki, wszystko jest, lodówka, zamrażarka i wszystko naprawdę mega, mega, mega czyściutko. Już pogasiłem światło, bo wychodzę, ale naprawdę serdecznie, moi drodzy, polecam. Już w ciemnym nastroju żegnamy się, opuszczamy malinkę, aż światło nam zgasło. Tiki bang, lecimy dalej, kochani. Jakbyście z dzieciakami byli, to zobaczcie, tutaj jest taka fajna bawialnia. Nie musicie zabawek ciągnąć do pokoju. Tu jest mnóstwo zabawek, książek, zabaweczek, zamków, kręgli, nie kręgli. Fajnie oświetlony pokój, naturalnym światłem. Wjazd, parking. Tam nasze Lambo, a my... O, zobaczcie, jaką wielką walizkę wzięła Ania na weekend.
Całą sama zapakowałam swoimi rzeczami.
Tak.
Chcesz coś jeszcze?
Oczywiście nie mogło obyć się bez tradycyjnego oscypka. Dziękuję, dziękuję. Wasze zdrowie! Jak? Bardzo dobre. Takie dzisiaj jest jedzenie.
I co zamawiasz, kochanie?
Czytam dopiero.
Steak, pstrąg, gulasz, schabowy, żeberka barbecue, o kurde. Nie wiem. Zobaczymy. Alkohole, wino. To nie. No ciekawe. Dla dzieci zupy, barszcz z krokietem. Ale szybciutko, nie?
Tak, bardzo.
Kurczę, pięknie to wygląda.
Nastawiłam się na dłuższe czekanie.
Powiem wam, nowe miejsce testujemy, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo
Czekaj, obrócę ci mięsko jeszcze, żebyś sobie zobaczył.
spokojnie. To ja mam rolatkę, a ty masz pieczeń z karczką.
Pieczeń z karczku.
No testujemy. Kochani, serdecznie rekomendujemy to miejsce. Bardzo, bardzo smacznie. Mieliśmy standardowo jechać do Chochołowego, ale powiem szczerze, że nie żałujemy, a wręcz przeciwnie, chyba już nie pojedziemy nigdy do Chochołowego, bo bardzo szybko, bardzo smacznie. No i obsługa 10 na 5, czyli 5 <laughs> gwiazdek więcej dajemy w skali do 5. Naprawdę przecudowne miejsce. Nie wygląda z zewnątrz tak zajebiście, jak jest w środku i smacznie, naprawdę.